Witam, nazywam się Józef Dyszer. Znajdujemy się na polu, które przygotowujemy pod siew pszenicy. Pracujemy maszyną marki Vaderstad, model TopDown o szerokości 6 metrów roboczych. Jest to agregat uprawowy wielozadaniowy. Robimy nim na głębokości około 30 cm. TopDown składa się z czterech sekcji. Najpierw idą talerze, które podcinają powierzchniową warstwę gleby, po czym wchodzą zęby uprawowe, które to one odgrywają tu główną rolę. Mieszają glebę i pozostałości pożniwne, po czym są talerze wyrównujące, a na koniec wisienka na torcie wał, który dogniata glebę. Zdecydowaliśmy się na zakup tej maszyny po to, aby odstawić pług w krzaki i wprowadzić uprawę uproszczoną, która przyspieszy nam prace polowe i przygotowuje dobre stanowisko pod siew. Pracujemy na głębokości 30 cm z prędkością od 10 do 12 km na godzinę. Pracując na dwie zmiany, udaje nam się uzyskać wynik 110 hektarów w ciągu doby. Jak już wszyscy wiemy, od kilku lat pogoda rolnikom w ogóle nie sprzyja, dlatego staramy się wykonać wszystko w jak najszybszym czasie. I ta maszyna nam to umożliwia. Maszyną tą zrobiliśmy już około 6,5 tysiąca hektarów. Pracujemy nią 2 lata i jak na razie działamy bez zarzutów.